Okej.
Dzień dobry, tu Wojciech Cejrowski. Uwaga, nowa trasa z występami. Cały czerwiec. I występuję w Rzeszowie, Radomiu, Bydgoszczy, Wrocławiu, Łodzi, Warszawie, Białymstoku i Lublinie. Proszę poszukać swojego miasta, daty i godziny na mojej stronie cejrowski.com, a bilety sprzedają biletyna.pl i kupbilecik.pl. Gdyby Państwo słyszeli, że jakieś moje występy są odwołane, proszę nie dawać wiary. Tak jak w marcu żaden nie był odwołany, przez ostatnie 30 lat nigdy żaden nie został odwołany. Proszę nie dawać wiary plotkom złych ludzi. I poszukać czegoś albo w swoim mieście, albo dojechać do Rzeszowa, Radomia, Bydgoszczy, Wrocławia, Łodzi, Warszawy, Białegostoku albo Lublina. Wszędzie poza Radomiem nowy program, bardzo śmieszny. Trudne dzieciństwo. Kawałki testowałem w czasie trasy marcowej. To jest czysty stand-up bez świntuszenia. Można zabrać siostrę nieletnią, siostrę zakonną, babcię albo wnuka. Bye!